Pisanki, kolorowe palmy, stroiki, staropolskie wędliny, regionalne sery i wiele innych atrakcji. To wszystko znajdziecie na corocznym Jarmarku Wielkanocnym, który odbywa się na Rynku Staromiejskim. Stoiska można odwiedzać od dziesiątej do osiemnastej.
Sprowadzamy kosmetyki z Bułgarii na bazie olejku różanego. Są bardzo zdrowe i dobrze wpływają na cerę i na cały organizm. Najbardziej popularna jest woda różana. Można by było powiedzieć, że można stosować ją i doustnie, i wewnętrznie, i zewnętrznie, ponieważ ma...
To jest woda różana, tak właśnie?
Tak, to jest woda różana. Tak. Taki produkt najbardziej znany, ale też olejki, które są no niestety drogie, tak? Ale myślę, że produkty są dosyć już znane, ponieważ córka jeździ po całej Polsce i wszyscy jakby bardzo cenią sobie te mm, i kremy do twarzy, i olejki, i szampony, odżywki i wszystkie, wszelkiego rodzaju właśnie produkty z róży, nawet mydełka.
Roz... Rozumiem, że są naturalne produkty, tak?
Tak, wszystkie są naturalne, bez konserwantów, bez parabenów, czyli można by było powiedzieć, że no, takie sto procent naturalne.
Tutaj na części pudełek chyba, nie wiem, widzę, to, to są mydełka, tak? Tam jest napisane handmade soap. Rozumiem, że są ręcznie robione rzeczywiście rzeczy, tak?
Ręcznie robione, tak, to są ręcznie robione tak z manufaktury, czyli nie z takiej fabryki produkującej masowo, tylko właśnie produkujące no konkretnie na zamówienie, tak. Czyli my zamawiamy konkretny produkt i oni produkują, tak.
Pierwszy raz na kiermaszu w Toruniu?
Nie, my jesteśmy już kilka lat.
No i jak pani ocenia imprezę?
Przyjeżdżamy. To znaczy, to znaczy jest rynek, tak, tylko no obecnie wiadomo, że mniej pieniędzy ludzie mają, mniej kupują, no ale być może, że, znaczy my mamy też sklep internetowy, czyli nie odczuwamy aż takiego, no ale tu przyjeżdżam, ponieważ córka tu mieszka i tu przyjeżdżam, <laughs> mam nocleg za darmo.
Jest rynek na tego typu produkty?
Nie? Natomiast no Toruń jest pięknym miastem, tak, no ludzie są bardzo sympatyczni, także fajnie się tu przyjeżdża, no.
To już dwunasta edycja Jarmarku Wielkanocnego. Pojawili się na niej kupcy z całej Polski, oferujący w swoim asortymencie ozdoby świąteczne, pisanki, stroiki czy wędliny staropolskie.
Przywiózł pan wędliny, zapach fenomenalny. Co konkretnie pan poleca?
No, y, siedem rodzajów kiełbasy, szynki, polędwice, smalec, chleby, słoninka, kaszanka, salcesonik. Wszystko naturalnie, na naturalnych y, tych przyprawach. Wszystko, nic sztucznego nie ma, nic sztucznego nie ma.
Pierwszy raz pan w Toruniu z wędlinami?
Nie, w Toruniu jesteśmy już z dziesięć lat jeździmy tutaj.
O, <laughs> dobry to rynek, jeśli chodzi o tego typu produkty?
No tak, to jesteśmy tutaj przed Wielkanocą i przed Bożym Narodzeniem.
Mhm.
Zawsze, zawsze, co roku jesteśmy.
To co się najlepiej sprzedaje? Co, co, czego szukają torunianie?
No, no, praktycznie wszystkiego po trochu idzie. Czekają na ostatni tydzień zawsze. <laughs> Biorą większe zakupy, teraz tak próbują tylko.
Mhm. Czyli im bliżej świąt, tym sprzedaż lepsza.
Za... Więc tak, tak, tak. Sprzedaż, bo teraz próbują tylko.
No to pan powie, czego na świątecznym stole nie może zabraknąć.
No, <laughs> kiełbasy, tu jest, mamy specjalna kiełbasa do koszyczka.
Mhm.
No i szyneczka, chlebek, z Białowieży chlebek.
Na zakwasie?
Także na zakwasie czysto żytnie chleby mamy na zakwasie, także wszystko naturalne u nas z Podlasia.
Widzę, że z wędzarnię pan też przywiózł, tak?
Tak, tak.
Własną?
Wędzarnia też mamy, jak coś to ktoś tam zamówi, czy tak nawet wędzimy i, i na porcję sprzedajemy kiełbasy.
Na stoiskach znajdziecie między innymi sękacze, rękodzieło drewniane, biżuterię ręcznie robioną, ceramikę ozdobną, miody i wyroby pasieczne.
Polecamy miody z małej prywatnej pasieki z Gór Świętokrzyskich. To są tereny bardzo dobre właśnie do produkcji miodów. Polecamy miód lipowy, bardzo dobre miody są na przeziębienie.
O właśnie, wygląda to fenomenalnie. Tutaj możemy pokazać, czy to jest płynny miód, czy, czy taki bardziej skondensowany?
Już się dekrystalizuje, tak, on się już krystalizuje, widzi pan.
A, rzeczywiście, tak.
To są naturalne miody.
Mhm. To jest właśnie ten smak, którego klienci najbardziej poszukują, czyli właśnie miód lipowy?
Wiemy, co mamy. Smak, no klienci potrzebują miody różne, na przeziębienie przede wszystkim. Teraz jest zimno, więc y, gryczane są bardzo dobre do słodzenia na kawy, y, na wrzody, na przeziębienia również.
Mhm.
Na różne delikatne.
Do wypieków na tych świątecznych stołach, no to takie miody też idealnie. No.
Też idealnie pasują do pierników właśnie tutaj, na tych terenach, więc zapraszam do degustacji.
Nie zabrakło też domków dla ptaków, witraży, rękodzieła ze szkła, świec, wikliny i rękodzieła ze słomy i siana.
Przyjechałam do Państwa na jarmark, żeby zaprezentować swoje produkty, które własnoręcznie wykonujemy z mężem już od kilku lat. Stroik można postawić na stół, można postawić gdzieś tam jako akcencik na ławę. E, Zapraszam na stoiska, jest wiele rzeczy do kupienia i świątecznych, i takich całorocznych. Akurat u nas są rzeczy z, wyrobia-, wyrabiane z siana, już z tradycją robimy kilka lat, dlatego rzeczywiście jest troszeczkę sztuk. <laughs> Wiadomo, że wszystko zajmuje czas mocne, trwałe.
Mhm.
To nie tylko na jeden sezon, ale i kilka lat nam posłuży.
No właśnie, to są takie tradycyjne produkty, które w waszym rejonie, gdzieś w okolicy powstawały wcześniej, czy, czy sami to wymyśliliście?
E, nie, niekoniecznie, że, że rejon, że jakieś tam tradycja, nie.
Mhm. Po prostu autorska produkcja, tak?
E, dokładnie tak, a po wtóre to jest to, że czymś trzeba się zająć i z czegoś żyć, prawda?
No to prawda, to prawda.
<laughs> Nie można biadolić i narzekać, że jest źle.
Rozumiem, że całkowity handmade, tak? Wykonane ręcznie.
Tak, tak, zdecydowanie tak, dlatego zajmuje bardzo dużo czasu, dużo układania. A jeszcze mogę zareklamować, że a, siano jest z centralnej Polski.
No właśnie, to tak? Aha, czyli sprowadzacie państwo, tak? Do siebie je gdzieś tam, tak?
Y, tak, zakupujemy u, e, u ludzi, którzy rzeczywiście zajmują się, można już to nazwać produkcją siana, bo nigdzie nie ma tak ładnego siana i tak, e, Takiej jakości, bo nie każde nadaje się, żeby zrobić, wyro- zrobić jakiś produkt, dlatego że mm, musi być odpowiedniej jakości, musi być długie, zielone, piękne, bez zanieczyszczeń.
Mhm. No właśnie, to...
<laughs>
No właśnie, ile pani spędza nad takim jednym stroikiem, żeby coś takiego powstało? Można to określić w ogóle w jakichś, nie wiem, roboczo godzinach?
Nie, robocze godzin nie uda się ustalić, dlatego że nigdy nie robimy jednej sztuki, powiedzmy, jeżeli jest kura, nie robimy jednej sztuki tak od A do Z, bo do jednej czynności się stoi, do innej trzeba siedzieć. I wiadomo, żeby zdążyć jak najwięcej <laughs> zrobić, bo to też o to chodzi, a jest robione elementami, następnie całość składamy, a, i wtedy powstaje gotowy produkt.
No to co, zapraszamy na kiermasz.
Oczywiście zapraszamy wszystkich mieszkańców Torunia i nie tylko, oczywiście turystów zapraszamy na jarmark, zapraszamy na rynek bardzo serdecznie. Do soboty włącznie. E, Przed świętami zakończamy i jedziemy do domu na święta. Miłego dnia i wszystkiego najlepszego, wesołych świąt.
Wielkanocne tradycje związane ze Śmigusem Dyngusem, warsztaty teatralne z udziałem publiczności, a nawet gry i zabawy w wielkanocnym stylu. Tegorocznemu jarmarkowi wielkanocnemu na rynku towarzyszą liczne atrakcje artystyczne. Warsztaty przygotowała między innymi Toruńska Agenda Kulturalna.
Pani Aleksandro, niebieski namiot agendy jak zawsze na jarmarku. Co, co w tym roku proponujecie?
W tym roku proponujemy szereg warsztatów artystycznych. Przed nami jeszcze warsztaty z robienia marzanny. Będziemy żegnać zimę, witać wiosnę. Później będziemy mieć również warsztaty z klubem Supełek, który zapewni nam oprawę taką bardziej szydełkową, także będzie można spróbować swoich sił w robieniu kwiatków na, na szydełku, które mogą przystroić koszyczki wielkanocne. Całość tych wszystkich naszych uroczystości, w naszych warsztatów tej oprawy artystycznej zakończy um, wspólne gotowanie żuru wielkanocnego w Wielką Sobotę, także zapraszamy na warsztaty takie trochę bardziej kulinarne. Będzie można popróbować swoich sił z Klubem Integracji Społecznej. Będziemy wspólnie tutaj gotować żur.
Na stoiskach nie zabrakło też nalewek, soków i syropów.
Zajmuję się produkcją soków, syropów, mam też, mam też kwiatuszki przeróżnego rodzaju i krzewy, z których można robić ciekawe wyroby. Jest to tradycją w mojej rodzinie i chętnie to przekazuję innym.
Czyli to są takie domowe wyroby, tak można je określić.
To są, tak, to są domowe wyroby. Na szczęście od stycznia tego roku już, już jako rolnicy możemy swoje wyroby sprzedawać.
Mhm. No właśnie, takie soki, syropy, one mogą miejsce na świątecznym stole znaleźć jak najbardziej.
Tak, to są lecznicze, regionalne, takie tradycyjne, jak najbardziej, jak najbardziej.
Dobrze, no, zna pani klientów, wie pani, czego szukają, jakie smaki najczęściej poszukują.
No na święta to orzech.
Zielony orzech włoski, który jest le- lekarstwem na dolegliwości żołądka. Jak ktoś przesadzi z jedzeniem na święta, to zapraszam na mój orzech.
Dobrze, jakieś inne może pani polecić?
No malina, sok z maliny, sok z czarnego bzu, to na odporność, na oczyszczenie, wzmocnienie. Syrop z sosny, który świetnie działa na infekcję gardła, chrypkę, kaszel. Stare domowe sposoby lecznicze na takie drobne dolegliwości.
Sporym zainteresowaniem cieszą się stoiska z rękodziełem wykonywanym ze słomy i siana.
Panie Jerzy, co pan przywiózł i skąd przyjechał?
Z, przyjechałem z, z Lubelskiego do Torunia po raz piąty reklamować swoje,
O właśnie, to już weteran tutaj tego jarmarku, można powiedzieć.
reklamować swoje produkty rękodzieła.
No właśnie, i co pan ma?
No jak widać, palem, palemka wielkanocna, kompozycje z suchych kwiatów. Wszystko jest naturalne, nasze polskie.
Ale sam pan to układa?
Znaczy tak, ja to uprawiam z synem, żona i dwie siostry pomagamy i tak to wszystko. Taki mały biznesik rodzinny. To nie znaczy, że z tego się utrzymujemy, nie?
Ale to jest wszystko, rozumiem, ręczna robota, to nie jest chińszczyzna, tak?
Nie, nie, nie ma, no jak akurat jak pan widzisz, nie ma nic tutaj chińskiego.
Okej. Długo trwa wykonanie jednego takiego? Wie pan, jest pan w stanie to określić?
No nie można powiedzieć, jak to, nie robimy jednej rzeczy, nie? Przygotowuje się na wszystko, trzeba najpierw wym-, zebrać, wysuszyć, wymalować, wybielić. Także to nie można powiedzieć, ile trwa jednej sztuki robota.
Torunianie chętnie kupują tego typu wyroby? Jest pan od lat, może pan to już ocenić.
Jestem od lat, ale co rok jest gorzej. <laughs>
Tak? Może mniej pieniędzy ludzie mają?
Wszystko możliwe, nie wiem, nie mogę nic powiedzieć.
Jak co roku ostatniego dnia jarmarku w Wielką Sobotę odbędzie się święconka.